Tak sobie obserwowałem to, co się dzieje na YouTube i po prostu jestem w szoku, bo zasadniczo pojawiają mi się non-stop jakieś shorty z TikToka i co na nich widać? Panienki, które się prężą. Prężą się w różny sposób, ale to są wyłącznie panienki. I chwała Bogu, że to są wyłącznie panienki, bo gdyby koleś się prężyli, to można by było się co najmniej schaftać. Po prostu byłoby to przykre. Gdyby kolesi się prężyli. Ale tutaj warto zauważyć pewną psychologiczną różnicę pomiędzy tym, jak jest. Mianowicie, kobiety mają potrzebę się podobać. Mają gigantyczną potrzebę się podobać. Jeżeli ich ojciec nie zbudował w nich pewności siebie, na zasadzie nie mówił im, gdy były małe: jesteś piękna, jesteś cudowna, jesteś wspaniała. Jeżeli ojciec nie robił czegoś takiego, to ona będzie szukać tego gdzie indziej. Będzie szukać tego teraz obecnie już na TikToku. Będzie szukać tego u innych mężczyzn. Potwierdzenia tego, że ona jest piękna. Bo kobiety mają potrzebę bycia pięknymi. Jeżeli nie będą piękne dla pierwszego mężczyzny w swoim życiu, to nie będą się czuć piękne nigdy. To jest straszne, ale i prawdziwe. Tak po prostu jest.
Jeżeli ojciec nigdy nie powiedział tobie, jesteś piękna, w tym momencie będziesz szukać potwierdzenia u innych mężczyzn. Ani mężczyźni zamiast mówić ci, że jesteś piękna, chociaż to i tak do ciebie nie dotrze, nawet jeśli 500 powie ci, że jesteś piękna, to i tak nie zmieni twojego podejścia. Dlatego, że nie byłaś piękna dla swojego ojca. Nie byłaś piękna dla pierwszego mężczyzny twojego życia. Najważniejszego mężczyzny swojego życia. W tym momencie żaden już nie będzie w stanie przekonać ciebie o tym, że jesteś piękna. To jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że mężczyźni bardzo łatwo wykorzystują kobiety, które nie są pewne siebie, nie znają swojej wartości. Bardzo łatwo wykorzystują. A jak wykorzystują? Zaciągają do łóżka. No bo dziewczyna, która nie uważa się za piękną, ma ten deficyt wiary w siebie, no to mężczyźni nie robią nic prostszego, jak zaciągają taką kobietę do łóżka. Taką dziewczynę. Już kobietę. Zaciągają ją do łóżka i cały czas, cały czas ona słyszy, jesteś piękna, bzyknijmy się. No i ma to jakiś sens? Ma to ręce i nogi? Otóż nie, nie ma. Gratuluję matce, jeżeli wyjaśniła swojej córce, że mężczyźni zaciągają je wyłącznie do łóżka w jednym celu. No wiadomo, do łóżka to można zaciągnąć tylko w jednym celu, ale że mężczyźni zaciągają do łóżka.
Owszem, jest to przyjemne, ale nie takim kosztem, że on się doprowadzi, a później ciąża. To jest piękne i chwała Panu, że ciąża jest, ale nie z przypadkowym kolesiem, który powie, ale ty jesteś piękna, no. A ona po prostu za tym pójdzie, dlatego że co ma zrobić innego? Tylko tak postąpi. TikTok jest pełen takich właśnie kobiet, które chcą się podobać po prostu. Zapraszam, polecam, Jacek Zagórski. Chociaż właściwie to zapraszam, polecam Kecaj X Róg As. I tyle. Bye, papa.